Commercial district is booming as the area is attracting more high-end stores, bringing the latest in luxury to our neighborhood.
Siema, witam na kanale, z tej strony WojSIM, a to jest kolejne spotkanie z grą Cities Skylines dwa. No i moi drodzy, myślę, że dzisiaj przyszedł odpowiedni moment na wybudowanie metra.
You can now shop for designer shoes while sipping a fancy local jug of wine.
Tak, zajmiemy się dzisiaj metrem, mamy dwieście dziewięć tysięcy mieszkańców, metro było już jakiś czas temu przez kogoś tam sugerowane, więc no
Or so my wife tells me. That's good for business and good for the community.
Thanks, dear.
nadszedł na to, myślę, czas.
We'll be back after this.
E, no i zaczniemy sobie oczywiście od odblokowania tegoż, e, rodzaju transportu, tegoż środka transportu.
We're, we're live um, and uh, getting reports about a traffic accident uh, somewhere uh, in the city.
E, z tej naszej tutaj, e, z tych naszych punktów ekspansji.
Road maintenance services have already been dispatched and traffic flow should return to normal. But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up.
No i mamy to metro. I trzeba zacząć od takiej stacji rozrządowej.
If you're in it, you, uh, you already know about it.
Taką stację rozrządową to można by było postawić, e, jakoś na przykład tutaj.
No use reminding you. Meanwhile, expect delays and drive safe.
E, I postawmy ją może trochę bardziej do tyłu, żeby te pociągi zdążyły też wjechać w jakiś tunel, więc postawmy ją sobie tak. E, no i teraz do niej oczywiście przydałaby się jakaś droga, tylko ja myślę, że niech to będzie taki tutaj przejazd, okej. E, coś takiego. Tu na ostatnim fragmencie czemu nagle na wiadukt nam wchodzisz, tego nie wiem. E, no i teraz zakręcamy sobie e, trzydzieści dwa na czterdzieści osiem e, i podchodzimy do góry. Tylko jak? E, wiecie co, może dałoby się to delikatnie obniżyć, na przykład na osiem siedemdziesiąt pięć. E, trzydzieści dwa na trzydzieści dwa, ile to tam wychodzi procent, co? siedemnaście. To może na przykład wejdźmy sobie tylko na pięć metrów na początek. To wyjdzie dziewięć. Potem wejdźmy sobie na osiem siedemdziesiąt pięć. E, to bez przyciągania wyjdzie jakieś dziewięć procent mniej więcej. dziewięć i trzy dajmy. Ewentualnie, no dobra, dziewięć i jeden może być. Aha, tylko że to miało być prosto. Tak, i teraz wracamy z przyciąganiem. Przechodzimy dalej. Czemu to się tak wykrzywiło dziwnie, to nie wiem. I jeszcze raz spróbujmy. E, spróbujmy jeszcze raz. Mm, nie, dobra, inaczej, inaczej. Spróbujmy jeszcze inaczej. Wyjdźmy, e, wyjdźmy najpierw na górę. E, o takim czymś, siedemdziesiąt dwa bardziej, coś takiego może. I teraz dopiero byśmy się wdrapali. O, może to będzie lepsze. Wdrapiemy się tu. Przejedziemy sobie nad tym wszystkim na wiadukcie. E, i zjedziemy sobie jakoś na przykład w to miejsce. Tu tylko, że tutaj na dół bym zjechał. O, proszę bardzo. To rondo musi zostać ze względu na nawrotkę autobusów, chociaż autobusy już teraz nie będą tu nawracać, bo pojadą dalej pod tą stację rozrządową, żeby ją obsłużyć. E, no i na niej ko-, na końcu tej tutaj też musi być rondo.
E, dobra, tutaj delikatnie z asfaltem wchodzimy, więc jakbyśmy ją, o, odsunęli dosłownie o tyle, to już by było dużo lepiej. No i teraz trzeba by było się zastanowić nad jakimś układem stacji. Po-, wszystkie stacje oczywiście będą na razie podziemne, no bo innej opcji nie ma. E, no i pierwszą taką to ja bym ustawił jakoś na przykład tutaj. To będzie taka pierwsza stacja i od niej sobie zaczniemy. Co się tam wyburzy, co ma się wyburzyć. Potem jedziemy sobie tutaj. E, i chyba na takim dworcu było sprzężenie z linią metra. No właśnie, to, to możemy sobie dołożyć. E, pytanie brzmi, czy na przykład na takim dworcu też by było sprzężenie? Nie sądzę, nie? Tu raczej mamy tylko automaty biletowe, no właśnie. Więc tego tak nie zrobimy. Więc potem jak już wyjedziemy sobie stąd, to kolejny przystanek mógłby być jakoś na przykład w tym miejscu, niech będzie. Kolejny jakoś na przykład przy tej zajezdni. Proszę bardzo. E, I kolejny jakoś na przykład blisko tego węzła, czyli na przykład jakoś tutaj, żeby to było jak najbliżej po prostu. E, potem przejeżdżamy tak. No i teraz na przykład podjeżdżamy jakoś tutaj. E, okej. No i potem zakręcimy sobie tutaj. Tu mamy ten, tą, e, ten uniwersytet, więc możemy sobie pod niego jak najbardziej podjechać. Tu będzie kolejna stacja. E, I gdzie jeszcze byśmy pojechali? Tu mamy jakiś taki przystanek, tę zajezdnię tramwajową. Może pod tą zajezdnią, w sensie obok tej zajezdni byłby taki kolejny. Ale czy to by się za bardzo nie wykrzywiło? E, to wygląda trochę dziwnie. Wiecie co, wyburzmy sobie to. Tak. I postawmy kawałek na przykład wcześniej. O, jakoś tutaj. Postawmy to tak. Najwyżej będzie mała odległość między przystankami. E, no i ostatnią stację na przykład ustawmy jakoś tutaj. O. Proszę bardzo. Więc będzie coś takiego. No i teraz to wszystko trzeba ze sobą połączyć. Więc bierzemy takie tory, wchodzimy pod ziemię, minus dwadzieścia i zaczynamy łączyć. Proszę bardzo. Jedziemy sobie z czymś takim. E, no i teraz gdzie mamy tą następną stację? Tutaj jakoś, nie? Więc tak naprawdę jakbyśmy pojechali prosto, to nie ma opcji, że pojedziemy prosto. Bo jak pojedziemy prosto, to wylądujemy gdzieś tutaj, mniej więcej o. Czyli trzeba troszkę jednak bardziej zakręcić. Najpierw w prawo. E, i teraz dopiero tutaj możemy jakoś próbować kombinować coś z jakimś skrętem w lewo. Okej, dobra. E, jedziemy tutaj, no i teraz tak, mamy kolejny punkt, czyli to jest przejazd stąd tutaj. pięćset sześćdziesiąt sześć metrów, aha, tylko że to się nie połączyło, fantastycznie. Skoro to się nie podłączyło, to nie będziemy się przejmować, jeszcze raz to zrobimy po prostu jakoś, może to się tym razem uda. E, aha, tylko że to się teraz też nie podłączyło, dobra, to to wszystko burzymy i postawimy jeszcze raz po prostu na nowo.
Czyli bierzemy to stąd i podłączamy jakoś w to miejsce. Pasuje, pasuje. Teraz e, pojedziemy dalej. E, tutaj na przykład e, wyjedziemy sobie jakoś tak, czy to mi się od razu złapie jakiś kąt? Tak trochę średnio. E, jakoś na przykład tak, no nie, tak nie do końca to będzie. E, dobra. I o, zakręcimy jakoś w ten sposób, fantastycznie. Dalej, jedziemy tutaj. E, ok, o i możemy tu nawet chyba prosto podjechać w miarę. No prawie tam prosto, sto siedemdziesiąt sześć stopni to nie jest aż tak źle. E, kolejna stacja będzie jakoś tutaj, czyli to trzeba również e, troszkę zakręcić. No a my tutaj nic innego nie robimy, jak po prostu kopiemy tunel, no i tyle. E, a to kopanie tunelu no troszkę niestety trwa. Pomyślcie sobie, jakby to, ile to by w realu trwała taka budowa tej sta-, tej, tej linii. Tutaj mamy parę godzin czasu gry i linia jest zrobiona, nie? No, proszę bardzo. E, no i lecimy jeszcze dalej. Czyli potem kolejny przystanek będzie jakoś tutaj. No mówię, pod ziemią to za bardzo nie musi też wyglądać, to ma, wiecie, działać pod ziemią. E, no i tu będzie już ciężko, bo tutaj najlepiej chyba by było, żebyśmy jakoś wyjechali sobie na, na przykład bardziej tutaj. O. Pojechalibyśmy tu. I teraz jedziemy dalej. E, albo jeszcze inaczej, pojedziemy bardziej tu. O! I teraz dopiero sobie zakręcimy, czyli to będzie coś takiego. E, no i następną stację połączymy również w taki sposób, czyli dojedziemy jakoś tutaj. Proszę bardzo. I następnie, jeśli się uda, e, a nie wiem, czy się uda, bo jakoś to dziwnie tutaj idzie. Zróbmy to jeszcze raz porządnie. Proszę bardzo. Na początku przed wyjazdem będzie ostry zakręt, ale tu jeszcze będą wolno jechać, żeby już potem takich ostrych zakrętów nie było. No i mamy całą pierwszą linię metra. E, no i teraz trzeba jeszcze oczywiście to wszystko podłączyć, e, z tą stacją rozrządową, prawda? Więc wychodzimy na ziemię. No i teraz mamy tutaj taką, taką trasę, no i możemy zejść sobie na dół, prawda? E, I teraz jak my tu przejdziemy? Przejdziemy jakoś tak. E, albo na przykład tu.
O, nie, no w, ta, w ten sposób też nie pójdziemy. E, ale może w ten sposób jakoś na przykład. Jakby to zrobić? Czekajcie, tak. O właśnie, bo to tutaj z tym będzie ciężko, żeby tu jakoś przejść. Chyba że tak. E, no dobra, tak to by mogło wyglądać. Tylko ja nie wiem, jak to teraz z pozostałymi tymi wyjazdami, ze względu na to, że no to już może być serio ciężkie. E, tu ogólnie chyba wyjazdy muszą być jednokierunkowe, no bo ja tu nie widzę innej opcji. E, w związku z czym robimy to tak, tutaj i tutaj na przykład dojeżdżamy. No dobra, a potem kolejny wyjazd byłby tutaj na przykład jakiś zjazd tam na dół. O. E, a ten tor na przykład byśmy jeszcze zdążyli jakoś na, na powierzchni, żeby zjechał się do tego. E, moment. O, niech będzie to jakoś tak wyglądało. No ja wiem, że to może tu nie wygląda najpiękniej, no ale te wszystkie tory tu muszą być jakoś podłączone, no więc nic na to nie poradzę. Bierzemy sobie jakoś tutaj takie tego i może to jeszcze trochę pomoże, no nie. E, a niestety też raczej wyrównywanie terenu nie ma co, no bo... No bo nie ma raczej opcji, żeby tutaj coś... Coś nam to e, no zdziałało po prostu, więc myślę, że tak to może po prostu zostać i tyle. E, no i teraz czas zrobić tą pierwszą linię, nie? A potem się jeszcze zajmiemy jakimś zmienianiem nazw przystanków i tak dalej, i tak dalej, bo to wszystko też będzie trzeba w końcu zrobić, więc... E, aha, tylko zanim jeszcze zrobię, to może najpierw nazwę sobie tę stację chociaż. Czyli to będzie co? Dobrogoszcz, bo to będzie jedyna, jedyna tak naprawdę na razie stacja w tej dzielnicy, więc niech to będzie Dobrogoszcz. E, niech będzie kampus edukacyjny. Tak to sobie nazwiemy. Kampus edukacyjny. Proszę bardzo. Kolejną stację mamy nazwaną, bo jest Ziemiów Główny. Kolejna jest tutaj. I to będą Bogumysław-, Bogumysławowice. Nie wiem, skąd wy, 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 wybierzecie te propozycje, ale serio. Masakra. E, oczywiście jak macie jakieś, to podsyłajcie. E, tutaj mamy taką stację, która jest trochę w głupim miejscu. E, ale ten garaż na przykład nie dałoby się go usunąć. Bo może by się dało, co? Tak, na przykład tylko ten obiekt. Ja wiem, no trochę najwyżej tutaj pomniejszymy. Ja zobaczę, może się jeszcze uda jakiś dodatkowy garaż dostawić. Zaraz nad tym popracuję. E, dobra, zobaczymy z tym jeszcze. Poczekajmy. Na razie zróbmy coś takiego. Tutaj będzie... Jaka to jest w ogóle dzielnica? E, brzegi nie, to są cały czas Bogumysławowice, czyli Bogumysławowice zajezdnia. E, albo inaczej, baza autobusowa. E, baza autobusowa.
Później mamy. E, tu jest dalej to, czy już mamy tutaj strefa nadmorska? No nie, tu jeszcze sięgają te. Ewentualnie możemy napisać e, Hejnałowa, jak tutaj ma, jaki tu w ogóle ma nazwę to? E, to jest Ziemiów Centrum Przesiadkowe, co, jaka tu jest nazwa? Autostrada. Okej, tak może być. E, czyli po prostu nazwiemy sobie to w ten sam sposób. Poczekajcie, Ziemiów Centrum Przesiadkowe Autostrada. Proszę bardzo, tak to się będzie nazywało, tylko tu dopiszmy cudzysłów.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
E, proszę i jedziemy dalej.
Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve.
Kolejny przystanek jest tutaj i to już mogą być Niwy Zachodnie.
This has been a local public service announcement.
E, dobra, niech to będzie Niwy Zachodnie.
Pending updates to our power grid, the city will be experiencing rolling blackouts.
Niwy Zachodnie. E, Hejnałowa na przykład, o.
We urge the public to remain calm during these breaks in service and to follow the guidelines on the city's website on how to plan for these temporary delays.
Proszę bardzo. E, potem zakręcamy pod ten uniwersytet. To będą Niwy Wschodnie czy Niwy Zachodnie? Niwy Wschodnie Uniwersytet.
This has been a local public service announcement.
E, Niwy, Niwy Wschodnie
You're listening to Second Moon, the station with the
Uniwersytet.
history and who doesn't fear expanding its audience to the more challenging sphere of the classic.
Wspaniale. I ostatnia stacja, jeszcze chyba nie ostatnia, koło tego urzędu pocztowego, gdzieś tutaj będzie chyba umieszczona.
Let us move now from the musical page to the literary.
Ona jest dokładnie, aha, w tym miejscu pod tym urzędem.
Mm-hmm. Here we have some perfectly ample rendition of
To ten urząd najlepiej też byłoby trzeba było przenieść, nie? To sobie go może przenieśmy.
My dear Professor Hornbuckle, <laughs> whereas I make no apology for my erudite, modesty demands that I prevaricate against the title humble devotee of the form, and all my expertise derives merely from a life devoted to the gentle arts.
A ja go może przeniosę jakoś na przykład tutaj bardziej. Okej, to mi nie powinno jakoś super zaburzyć tutaj tego. W sensie no trochę to zaburzy, wiadomo, ale to możemy sobie poburzyć wszystko inne po prostu jakoś. I to się powoduje trochę mniejsze. Tu jeszcze jakiś budynek jest na tym, ale to można by może złapać jakoś, o właśnie, z tej strony. Jak wtedy to się najwyżej wybuduje mniejsze, no, a tutaj, e, a tutaj po prostu powstaną jakieś tam biura i tyle.
Though I do thank you for the honor. Mm. Uh, but I digress. To continue.
Proszę bardzo.
Uh, Professor Hornbuckle, as a traveler from my homeland, I long to hear a tune that speaks to the anguish of my road-worn soul.
E, I ostatnia stacja będzie tutaj. I to jest... E, co to jest?
Hmm.
E, co to jest?
There now, my good fellow, chin up and allow me to waddle set.
Tu nie ma nazwy, dzielnicy tu nie mam wytyczonej, no to wytyczymy ją sobie.
Leave that to those poet chumps, eh?
Utwórz nowy obszar, proszę bardzo, i utworzymy.
Here's a tune just for you, and I do hope it provides your aching spirit some modest consolation.
Tworzymy nowy obszar. Pod, Poblaski Dolne, no to będzie Poblaski Dolne stacja, no i tyle.
And on to our main feature story. The commercial district is booming as the area is attracting more high-end stores, bringing the latest in luxury to our neighborhood.
Poblaski Dolny. Ok, takie coś może być. No i teraz te pojazdy będzie można już w końcu jakoś ruszyć na trasy.
You can now shop for designer shoes while sipping a fancy local yerba mate.
E, proszę bardzo.
Or so my wife tells me.
Pierwsza stacja będzie w tym miejscu.
That's good for business and good for the community.
I co, nie zmieniła się ta nazwa? No chwila.
Thanks, Jim.
Chyba że się zmieniła, tylko być może nie zmieniły się nazwy.
Really glad that.
No ale dobra, nieważne.
We interrupt this program to bring you a special news bulletin.
Dla mnie ważne jest tylko tak naprawdę to, żeby...
The Fire and Rescue Service
Reports that fires are currently spreading in a nearby forest.
Żeby zmieniona nazwa była, wiecie, stacja tu jak się to dodaje inaczej, no to niech będzie i tyle.
The billowing clouds of smoke pose a serious health risk to anyone in the neighborhood.
Podziemna stacja metra, tak.
At this time, all citizens in the affected area are instructed to immediately move to a safe distance until the situation is under control.
Potem kolejna podziemna stacja metra, wspaniale. Potem odjeżdżamy tutaj. Kolejna podziemna stacja metra, potem jedziemy sobie w to miejsce, mamy kolejną podziemną stację metra.
We're, we're live, uh, and we're getting reports about a traffic accident, uh, somewhere, uh, in the city.
E, zakręcamy i mamy stację przy Uniwerku i jeszcze dwie nam zostały do końca, taka.
Road maintenance services have already been dispatched and traffic flow should return to normal.
E, no i potem zakręcamy sobie jakoś tutaj.
But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up.
Ja mam nadzieję, że tych pojazdów, y, nie będzie jakoś dużo.
If you're in it, you, uh, you already know about it. No use reminding you.
I tyle. Dobra, jedziemy sobie dalej tu.
Meanwhile, uh, expect delays and drive safe.
E, później tutaj. E, potem pojedziemy sobie jakoś w to miejsce. Proszę bardzo, potem tutaj. E, potem jeszcze jedziemy jakoś... O, tu jeszcze mamy stację. E, dobrze, potem zakręcamy, przejeżdżamy tu. Podjeżdżamy na dworzec kolejowy, no i jesteśmy na końcowym. Tylko czy on się teraz doda? Tak, ukończyliśmy trasę. Fantastycznie. To będzie linia M jeden, no dosyć długa, piętnaście kilometrów. Na nią możemy wysłać tak, pięć pojazdów na razie, cena biletu niezmienna. No i teraz zmieniamy po kolei nazwy przystanków, bo to na przykład już nie będzie Lipowa Pętla, tylko to będzie Dobrogoszcz, Metro Dobrogoszcz Kampus Edukacyjny. Wiecie, tak jak jest w Warszawie, nie? Metro Dobrogoszcz, e, Kampus Edukacyjny. Kampus Edukacyjny, proszę bardzo. Później e, jedziemy sobie dalej i podjeżdżamy tu. Tu mamy nazwane to, więc tym się nie będziemy zajmować. Potem przejeżdżamy tu. E, I tutaj mamy co? Tu mamy stację o nazwie Bogumysławowice, więc po prostu tutaj będzie korekta metro, metro Bogumysławowice, proszę bardzo. E, I to będzie jedna nazwa i tutaj jeszcze będzie druga nazwa. Proszę bardzo, to będzie druga nazwa. Wspaniale. No i teraz jedziemy, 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 jesteśmy tutaj. E, no i tu mamy Bogumysławowice, baza autobusowa. Ps-, przystanki są albo tu, albo są dopiero tam. Te są chyba bliżej, więc po prostu od tych sobie nazwiemy. E, czyli znowu kopiujemy, no i tu znowu będą jechały tylko tramwaje, więc tak naprawdę tylko tramwaje mają wspólne nazwy. E, metro, metro Bogumysławowice, baza autobusowa. E, I tak samo będzie tutaj. E, również dajemy sobie to i tu po prostu z przodu dopiszemy, że to chodzi o metro, a żeby nikt się nie doczepił. E, no i potem kolejna stacja jest dopiero tutaj, ale to też powinno być raczej nazwane, bo tu jest to To jest specyficzny, specyficzny punkt na całej mapie. On jest, rozumiem, nazwany. Tak jest, dobra. To jedziemy dalej i dojeżdżamy sobie już na drugą stronę. Pierwsza stacja jest tutaj, Niwy Zachodnie Hejnałowa. E, więc to będzie tak, metro Niwy Zachodnie Hejnałowa, metro Niwy Zachodnie Hejnałowa. Hejnałowa, proszę bardzo, tak to sobie nazywamy, robimy kopiuj. E, no i wklej będzie najpewniej po drugiej stronie, no właśnie, tutaj będzie metro Niwy Zachodnie Hejnałowa. Jakiś autobus w pobliżu przejeżdża? Raczej nie, więc nie będziemy do, dokładać przystanków. E, tu mamy tą pętlę, ale umówmy się, że jak chcą na tą pętlę dojechać, to wysiadają sobie tu, idą na tramwaj i podjeżdżają na pętlę. E, kolejny przystanek mają po prostu tutaj. E, I mamy tak, metro Niwy Zachodnie Uniwersytet, nie? Poza tym mają, chociażby tę większość linii, chociaż nie, może nie większość, ale część linii, która dojeżdża tutaj, dojeżdża też na ten węzeł, więc mogą też z tego węzła się przesiąść, a, a tamto metro mają bliżej. No metra się nie da tak zrobić idealnie. Tutaj mamy kolejną stację, czyli metro Niwy Wschodnie Uniwersytet. Metro. Najwięcej wspólnego będzie miała jedynka, więc to też jedynka ucierpi na rozkładzie jazdy. Pozostałe linie dostaną wzmocnienie, a jedynka właśnie ucierpi. No bo można, nie wiecie, trochę po prostu liczbę pojazdów teraz ograniczyć, skoro mamy dodatkową, właściwie dodatkowe metro. Nie wiem, ile tam to metro wo-, ludzi wozi, zaraz się pewnie tego dowiemy, jak będę to sprawdzać. Tutaj też nie obywatelska klinika medyczna, tylko łomatko, tu tyle ludzi czeka. E, no, wspaniale tak naprawdę, wspaniale. Teraz będą mieli metro, więc może też trochę ta liczba ich się zmniejszy. Taką mam nadzieję. Metro Niwy Zachodnie Uniwersytet i tu jeszcze mamy dwa takie przystanki. Metro Niwy Zachodnie Uniwersytet i Metro Niwy Zachodnie Uniwersytet. Tak, tak to się, tak to ma wyglądać. Kolejną stację mamy dopiero w tym miejscu. E, i to jest podziemna stacja metra. Aha, tego sobie nie nazwałem. No faktycznie. E, więc to może być osiedle słoneczne. E, albo wiecie co? Niech to będzie... E, jakby to nazwać? E, niech to będzie może Niwy Wschodnie, za, baza, baza tramwajowa. O, niech tak to będzie. Niwy Wschodnie, baza tramwajowa. O, troszkę w inny sposób to nazwiemy. E, no i teraz to sobie skopiujemy. E, i wkleimy teraz tutaj wszędzie. Czyli nie orientalna poczta, tylko metro Niwy Wschodnie, baza tramwajowa. Proszę bardzo, to jest jeden przystanek, tu w ogóle druga linia przypadkiem nie jedzie już teraz, jedzie przecież, to czemu ona nie obsługuje tego przystanku?
E, ta powinna też tu sobie na spokojnie stawać. Potem tu mamy kolejny. To jest metro Niwy Wschodnie, baza tramwajowa. Tutaj mamy metro Niwy Wschodnie, baza tramwajowa. Tu nie ma, ale to być może jak będzie to, żeby już się tak odpowiednio nazywał. E, no i mamy też dla autobusów, więc autobus oczywiście też zmienią swoją, zmienią nazwę przystanku. Metro Niwy Wschodnie z baza tramwajowa. Tak to będzie wyglądało. No i ostatnia, ostatnia już pętla, ostatnia stacja na ten moment to jest tutaj. I to jest Poblaski Dolne i tu mamy jedynie tramwaj, który się zatrzymuje. Więc to po prostu będzie metro Poblaski Dolne. Metro Poblaski e, Dolne. Proszę bardzo. Tak to będzie wyglądało. To będzie jeden przystanek, tu będzie drugi przystanek. No frekwencji tu raczej nie ma zbyt dużej, no ale przystanek jest, no to wypada go obsłużyć. Czy po tą stację metra nie mógłby jakiś autobus dodatkowy zajeżdżać? No myślę, że mógłby. E, żeby też tu, wiecie, jakoś ją obsłużyć chociaż, więc może zapewnimy tu jakiś na przykład dojazd. E, więc uruchommy taki dodatkowy przystanek. Raz i dwa na przykład. E, I tutaj też sobie oczywiście wkleimy metro Poblaski Dolne. Metro Poblaski Dolne. E, ja nie mówię o tej linii sto dziesięć, bo ona tutaj też już chyba obsługuje. E, bo ta sto dziesięć, no to wiadomo, ona już to metro obsłużyła, ale sto trzynaście, która jedzie z drugiej strony, mogłaby zajechać pod to. E, więc ja ją przekieruję tak. Okej, i ona może przez na tym rondzie po prostu sobie zawrócić. Zawrócisz, zawrócisz, wspaniale. I w tę stronę też możesz zawrócić. A jak ty to zrobisz? Wiesz co, może lepiej tak nie rób. E, tu mamy niby dwa przystanki, więc może ja to zrobię jakoś tak, że tutaj po prostu ci każę pojechać tu i jeszcze dodatkowo każę ci zawrócić. No właśnie, po prostu tak to ma funkcjonować. E, jeszcze w wariancie, który obsługuje ten przystanek. Aha, ten przystanek w sumie mógłby być na tej drodze tak naprawdę i skorygujmy to jednak jeszcze. Bo ja zapomniałem, że tu mogą też, wiecie, być <laughs> zwykłe, że tak powiem, zwykłe yy, pojazdy, więc skorygujemy to jeszcze raz. Metro Poblaski Dolne i ja to sobie teraz poprzenoszę oczywiście. Czyli ten przystanek pójdzie tu, a ten przystanek pójdzie tu. Fantastycznie i wspaniale. Yy, chciałbym, żeby jednak obie trasy biegły sobie tędy, to tak naprawdę najlepiej od razu od samego wjazdu. Tak, gdzieś tam. Gdzie ty jedziesz? Gdzie to niby? A ta? Ta też jakoś dookoła. Gdzie ona jedzie? O, obie miałyby tu. I co ty wymyślasz? Obie mają tu zawrócić, przyjeżdżają, to jadą prosto, jadą potem i tyle, no. Wielki mi problem. Tak naprawdę moglibyście jechać sobie tym pasem.
Ale okej, nie chcecie to nie, już was nie będę zmuszał. Jazda tym pasem nie jest obowiązkowa. Aha, bo tu w ogóle jeden, nie widzę, jeden wariant zawraca. No nie, tak nie robimy. To już wtedy możecie chyba jechać tym pasem, co? E, tak i tak. Dobra, róbcie tak i tyle. E, sto trzynaście. W ogóle tu widzę jest dosyć dużo ludzi, więc... Aha, brak pojazdów i tak jest, więc za dużo tutaj nie zrobimy. E, no ale o, jedzie właśnie takie sto trzynaście na metro Podlaski Dolny. Zobaczmy, na razie stoi, bo tramwaj przed nim stoi. Ale teraz dopiero jedziemy. No i niestety... Aha, rozumiem, że tu po prostu nikt nie wysiadł. Fajnie. I my teraz do końca jedziemy tą trasą, na rondku musimy zawrócić. No i wracamy sobie na tą drogę, więc taka właśnie będzie właśnie fajna tutaj nawroteczka. No ale myślę, że właśnie, żeby stację metra obsłużyć, to jest to jak najbardziej wskazane. Wiecie co, może trochę obniżmy ceny biletów. Dajmy tutaj na pięć, bo tych pasażerów, mam nadzieję, liczba będzie rosła. No bo jednak transport, transport y, podziemny, taki szybki powinien być raczej zachęceniem. E, tramwajową jedynkę możemy wtedy troszkę ograniczyć, myślę, nie dwadzieścia jeden pojazdów, tylko dajmy jakieś piętnaście na przykład. Ja trochę zmniejszę ich ilość. E, czyli tam zmniejszyłem o sześć. Czy na dwójce jest potrzeba? No myślę, że jest, więc dołóżmy tak ze trzy pojazdy na dwójce. E, zostaną mi jeszcze wtedy trzy wolne do rozdysponowania i na pewno to będzie trójka, na której również zostaną dołożone ze dwa. E, no i następ-, na pewno będzie to następna linia, czyli czwórka, na której również dołożymy jeden pozostały pojazd, ale z piątki zabierzemy też jakiś pojazd, z piątki, aha, na piątce już nic nie zabiorę, no to trudno, niestety, nic nie zabiorę, więc na razie będzie tak jak jest, no i tyle. Okej, słuchajcie, i będziemy sobie ten odcineczek kończyć, więc mamy taką, takie metro, mamy stację rozrządową, widać te wszystkie tutaj pojazdy, proszę bardzo, tu jedzie siedemset czterdzieści siedem osób, o, jakby kto pytał. Więc tych ludzi na serio jeździ dużo, to nie jest tak, że wiecie, to są jakieś pojedyncze osoby, tylko no oni serio korzystają z tego, tak? Więc mam nadzieję, że to wykorzystanie tej linii będzie rosło i że to rzeczywiście podziała na nich zachęcająco, żeby wiecie, e, przesiąść się z tramwaju właśnie do, e, po prostu do metra i też tak samo z samochodów osobowych, też do metra. Za dzisiaj już Wam dziękuję, życzę miłego dnia, do zobaczenia, cześć i pa pa!